Jak już Wam wspominałem w zapowiedzi, moje materiały będą z przyrodą, czy podczas zwiedzania różnych fajnych miejsc. Sapie jak dziki. Dlaczego? Dlatego, że idziemy do tych źródeł Wisły. No, ale dobrze, dobrze, taki wysiłek jak najbardziej. Do źródeł Wisły, moi drodzy, dlatego, że no, uważam, że gastronomia bez wody no, nic by nie znaczyła, tak? W zasadzie nic byśmy nie zrobili bez wody w naszej branży. A Wisła no jakby przepływa przez największe miasta: Kraków, Warszawa, Toruń, Gdańsk. I wiele z nas, świadomi bądź też nie, czerpiemy z tej Wisły właśnie tą wodę. Oczywiście nie z tego źródła, do którego teraz zmierzamy, bo jest wiele dopływów Wisły, ale symbolicznie, owszem, ze źródła właśnie Wisły. Jeszcze uzupełnienie co do przekazywania mojej wiedzy moim słuchaczom, kursantom. Moi drodzy, robię to ponad 10 lat. A i na kursach zamkniętych, w różnych hotelach o przeróżnej kategoryzacji, w zasadzie w całej Polsce, tak i na kursach otwartych, gdzie przekazuję wiedzę dedykowaną dla uczniów, bądź też dla ludzi zaczynających przygodę z gastronomią. Do tego organizacja ogólnopolskiego, dwóch edycji ogólnopolskiego konkursu Kelner z klasą, dedykowanego dla młodzieży ze szkół gastronomiczno-hotelarskich oraz przygotowanie, myślę, że z sukcesem, Mojego wychowanka podopiecznego, który był u mnie na kursie, załapał bakcyla i stanął w konkursie bieg kelnerów w Wiśle. Przygotowywałem go, zdobył drugie miejsce. Także też z dumą na takie wyczyny moich podopiecznych patrzę. No cóż, idziemy dalej. Moi drodzy, 2 godziny za nami marszu. Ścieżka jest o taka, więc asfalcik się skończył. Teraz idziemy lasem. Chodźcie ze mną. A nawet już szumu Wisły w zasadzie nie słychać. Nie słychać szumu Wisły. A dlaczego? Bo Wisła wygląda tak. Żeby nie było, jestem na jednym brzegu. O, zobaczcie. I robimy hop. I jestem na drugim brzegu. Zróbcie coś takiego Zróbcie coś takiego w Warszawie? Nie, Toruń nie. Troszkę za szeroka. Dobra. W Krakowie. Chociaż i nawet w Wiśle dzisiaj, jak mogliście zauważyć, troszkę się przeszedłem nurtem Wisły. I to też było troszkę szersze.
No i moi drodzy, dotarliśmy. Barania Góra. Jeszcze wejdziemy sobie na taką wieżę widokową, ale to za moment Wam pokażę, jaki rozpościera się widok. Moi drodzy, stąd widać Tatry. Nie wiem, czy to widać na ujęciu, ale widzę Tatry. No i już ruszyłem z Baraniej Góry w stronę Czarnej Wisełki. W górę szliście razem ze mną w zasadzie cały czas koło Białej Wisełki, Doliną Białej Wisełki i potokiem Biała Wisełka aż na Baranią Górę. A teraz idziemy do źródła Czarnej Wisełki. Ja wiem, pewnie myślicie, że źródło to takie tryskające. To tak nie wygląda. Różne cieki wodne małe z góry gdzieś wypływają. Powoli, jak widzieliście, przeskakiwałem przez taki mały potoczek, taki ciek wodny. Zlewają się w taki ciek wodny. No i to są źródła Białej Wisełki. Teraz ciśniemy do źródeł Czarnej Wisełki. Idąc jeszcze na Czarną Wisełkę z Baraniej Góry, powiem Wam, ile mi zajęło czasu. 2,5 godziny z Wisły Czarne Doliną Białej Wisełki na szczyt Baraniej Góry. 2,5 godziny. Takim no, normalnym krokiem. W tym oczywiście jakiś tam postój na picie, na jakieś szamanko w podróży. 2,5 godzinki. Myślę, że oceniam tą trasę jako taką średnio, średnio zaawansowaną. Jak chodzenie po Beskidach, jeżeli ktoś był, to wie, jak te szlaki w Beskidach wyglądają. Idąc szlakiem, co jakiś czas napotykam takie sterty kamieni, ładnie ułożone w górę. Jeżeli wiecie, o co chodzi, widziałem, że dzieciaki układały takie kamienie w górę. Powiedzcie, Powiedzcie, o co chodzi kelnerowi na emeryturze. Nie ogarniam tego. O, idąc i znowu. Tak? Jak sobie tak idę, to co chwila jakiś taki kubka z kamieniami. Piramida, można by powiedzieć. Jeszcze wam pokażę ten szlak z Baraniej Góry do schroniska PTTK. I powiedziałem wam, że tak średnio zaawansowane. Niby szlak nie jest jakiś tam trudny, ale zobaczcie, te kamyki są bardzo luźne. Można gdzieś tam nogę skręcić. Trzeba uważnie patrzeć, gdzie tada, gdzie nogę postawić. Więc ostrożnie, ostrożnie jak pójdziecie. W końcu ukazała się cywilizacja. Nawet jakieś wyciągi narciarskie musiały tu kiedyś być albo są, chociaż tak wyglądają na raczej nieużywane. Chociaż jeśli to jest schronisko PTTK, to mam nadzieję, że coś je zjemy, bo jestem mega głodny. Także widzimy się przy misce. No i jak wspominałem, miska pełna, więc jest dobrze. Do tego eine kleine. No i jeśli jecie, to życzę wam smacznego. No i dobrze pojedzone. Można polecić PTTK Przysłop. Pojadłem, coś wypiłem. Światło, sorry. No i ruszam dalej, ale co wam jeszcze chcę pokazać, to fajną rzecz tutaj mają. Zobaczcie na rowery. Na rowery prócz noclegów. Dzisiaj mi pani powiedziała, że jeszcze są miejsca wolne, gdyby, ale nie korzystam. Zobaczcie, jakie fajne mają.
Na rowerkach można przyjechać, dobrze zjeść, wyspać się w górach. Także fajna opcja. Dobra, idziemy dalej, tylko wiecie, co mnie martwi? No gdzie jest czarna wisełka? Bo nie ma. Idę szlakiem i ani rusz. Żadnego potoku, tak jak w tamtą stronę, nie ma. Więc może coś będzie dalej. No i podążając doliną Czarnej Wisełki, idziemy wzdłuż tego potoku Czarna Wisełka, już trasą spacerową po asfalcie, pełny relaks. Można się wsłuchiwać w szum wody, w śpiew ptaków i pełny relaks. Trochę nogi bolą. No ale jak się idzie przez ostatnie 6,5 godziny, no to jakby mogą boleć, nie? No nic, nic nie będziemy jajczyć. Dajemy dalej aż do ujścia tej Czarnej Wisełki. No i dotarliśmy, moi drodzy, do ujścia Wisełki Czarnej, do zbiornika wody pitnej, gdzie się łączą Wisła Biała i Wisła Czarna. Zatem bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Podsumowując, zejście z Baraniej Góry zajęło mi około 2,5 godziny, z czego 1,5 godziny asfaltem. Fajna droga, taka spacerowa. A reszta, no tak jak widzieliście, w górach kamienie, luźne, czasami kamienie, czasami nie. Więc na pewno warto odwiedzić źródła Wisły. Serdecznie Wam dziękuję. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Już się z wami pożegnałem, ale moja podróż jeszcze nie dobiegła końca. Dalej maszeruję. Ale chciałem wam jeszcze nagrać ujście Białej Wisły. Już na początku gdzieś mieliście, gdy ruszałem do źródeł, a teraz postanowiłem jeszcze wam nagrać, bo fajny to widok jest. Także jeszcze raz dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!